Hej, hej, YouTube maniacy! Witam Was w kolejnym vlogu. Tym razem chciałabym bardzo, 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 bardzo podziękować Dawidowi za pozdrowienie mnie na swoim kanale. A więc Weronika Kciuk postanowiła mnie pozdrowić. I tak, ja też bardzo, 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 bardzo jestem naprawdę wdzięczna. Weronika, jeśli to oglądasz, bardzo Ci dziękuję. Masz dużo fanów, ja też bym tak chciała. A więc tak, jeśli ktoś tam mnie słucha, to naprawdę bardzo serdecznie zapraszam na kanał Weroniki Kciuk. Ona naprawdę ma bardzo śmieszne vlogi. Mnie się to tak bardzo podoba, że oglądam wszystkie non-stop. A więc subskrybujcie, komentujcie, łapcie w górę <laughs> dla Dawida. No i jeszcze raz serdecznie dziękuję, Dawid. I ja też Cię serdecznie, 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 bardzo serdecznie pozdrawiam. Dzięki, Dawid. Jesteś super. Pa, pa, moi YouTube maniacy. Cześć!